Witajcie. Dzisiaj mam dla Was taką propozycję, żebyśmy zaczęli cykl kilku odcinków covidowych, bo to nie jest tak, że nic się nie dzieje, dzieje się dużo rzeczy, a one nam pozwolą się też skupić na pewnym zagadnieniu. I tym zagadnieniem będzie takie połączenie układu odporności człowieka, zwłaszcza tej komponenty limfocyty T, bo one tutaj są od samego początku ewidentnie jakoś tam bardziej istotne niż limfocyty B, niż odpowiedź przeciwciał, niż odpowiedź komórek, które produkują przeciwciała i samych przeciwciał, tak zwana odpowiedź humoralna. Że ta odpowiedź komórkowa limfocytami T jest tu znacząca i pojawiają się nowe i kolejne prace, które naświetlają jej rolę także dla tak praktycznych elementów jak przyszła szczepionka oraz kto jest bardziej podatny, kto jest bardziej wrażliwy i dlaczego jedni umierają, a drudzy są bezobjawowi. I dzisiaj zaczniemy od tego, że opowiemy sobie o tym, że po pierwsze, kto chce dzisiaj zrozumieć i pojąć i mieć naprawdę prostą drogę, to fajnie, żeby sobie przypomniał odcinek pięćdziesiąt osiemdziesiąt siedem, a może nawet sto czternaście, to było o alergiach, limfocytach, ale to może być przydatne. Natomiast pięćdziesiąt i osiemdziesiąt siedem się nam trochę tu robią takie obligatoryjne. Na YouTubie znajdziecie z kanału naukowo kropka p l. Dzisiaj chcę za-, zacząć od takiej pracy bardzo ładnie napisanej, więc do jakiegoś krótkiego takiego czasopisma, które lubi krótkie prace typu Science albo Nature, z Karolinska Institute, tak? Czyli to jest taki instytut w Szwecji, który przyznaje Nobla. Wiadomo, że Szwecja jakoś tam inaczej próbowała sobie poradzić z COVID. To się zakończyło różnymi efektami, tak bym to ujęła dyplomatycznie. No jednym z tych efektów była bardzo wysoka śmiertelność, zwłaszcza w szczycie epidemii, niekontrolowana zupełnie, czyli w pewnym momencie ludzie zaczęli umierać realnie, tak jak w północnych Włoszech, bo nie zabrakło dla nich respiratorów, mimo że Szwecja miała czas się przygotować na tą falę, bo do nich ta choroba zaszła później. No ale nie będziemy tutaj dyskutować o polityce, biopolityce i takich innych zjawiskach. Ja o tym pisałam i można sobie poczytać. Grupa z Karolinska, w ogóle w Karolinska powołano tak zwany COVID dziewiętnaście Study Group. I w bardzo wielu instytucjach naukowych powołano takie grupy badawcze, które ludzie w wolnym czasie, poza swoimi obowiązkami zawodowymi na ogół, które i tak mają i mają z różnych specjalności medycznych, klinicznych, biomedycznych, naukowych, z jednej instytucji albo z kilku instytucji, na przykład w Stanach Zjednoczonych to bywa ogólnostanowe albo tam w jakimś kampusie, gdzie jest kilka uczelni.
Yy, ponieważ ci ludzie nie są za to opłacani jakoś tam specjalnie i z jakichś tam dowolnych grantów są w stanie uzyskać pieniądze na badania, no to robią właśnie wokół tego kowida takie interdyscyplinarne badania i to się bardzo przydaje. No więc ta konkretna praca, ona się nazywa, żebyśmy tutaj sobie elegancko to przeczytamy sobie to. Ona jest jeszcze nie opublikowana w żadnym czasopiśmie, jest na serwerze preprintowym i ona się nazywa, że taka bardzo silna czy powszechna odpowiedź limfocytów T u rekonwalescentów, u ozdrowieńców z, z nie, z brakiem objawów COVID, czyli u ozdrowieńców, którzy są dzisiaj ozdrowiali z bezobjawowego zakażenia lub z bardzo niskoobjawowego. I ten tytuł wyjmuje nam taką podstawową informację z tej pracy. Daje ją wycisnąć tak zupełnie. To on mówi, że jak ludzie nawet przechodzili COVID bezobjawowo lub z bardzo słabymi objawami, takimi przeziębieniowymi, to mają w swoim organizmie ślad nie w postaci przeciwciał, wbrew pozorom, zwłaszcza że wielu z tych ludzi przeszło tą chorobę dawniej niż trzy miesiące temu, więc, więc niespecjalnie te przeciwciała się tak długo nie utrzymują, ale to nic nie szkodzi. To zawsze tak jest. Przeciwciała rzadko będą się utrzymywać bardzo długo. Ma się utrzymać pamięć immunologiczna, że jak będzie nowy kontakt z antygenem, to te przeciwciała szybko powstaną. Myśmy sobie już to tłumaczyli. Ale ta praca jest o tym, że to limfocyty T taką pamięć budują w tym przypadku. Ja bym powiedziała tak, cała ta praca łącznie z wstępem, gdzie ostatnie zdanie jest zdaniem, które mówi, że Szwecja postanowiła w sposób bardziej otwarty podejść do problemu. Cała ta praca ma pokazać. To jest na osobną dyskusję, czy jej się to bardzo udaje, czy mniej udaje, ale cała ta praca ma pokazać, że jak się miało takie otwarte podejście i się nie robiło lockdownów i tak dalej, to, to faktycznie ludzie nabywali tej odporności grupowej. Bo tutaj przebadano takie całkiem sporą liczbę, dwieście trzy osoby z różnych kohort, więc tam byli i ludzie, którzy, znaczy przebadano osoby, przebadano ich krew, a właściwie jedną konkretną pulę komórek z tej krwi, tak, czyli limfocyty T. W, tych, w, tej, w tej grupie byli ludzie, którzy byli dawcami krwi, oddali tą krew w ogóle przed dwa tysiące dziewiętnastym roku, rokiem, czyli wtedy, kiedy jeszcze o COVID nie było mowy nigdzie. Tak? Czyli jeśli nawet weźmiemy pod uwagę te wszystkie doniesienia, że tutaj ten wirus był już tutaj wtedy bądź wtedy, cztery miesiące przed pojawieniem się pierwszego symptomatycznego przypadku, pół roku, no to i tak nie lądujemy przed rokiem dwa tysiące dziewiętnastym. Więc ma, mamy taką krew, bo część takich krwi się mrozi, że się tak wyrażę.
w taki sposób, żeby dało się z nich odzyskiwać pewne, pewne komórki. Tu byli też ludzie, którzy już mieli kontakt z osobami chorymi, czyli członkowie rodzin lub bezobjawowi pacjenci. Tu byli ludzie z tak zwanym ostrym, średnim przebiegiem, czyli jeszcze nie podłączamy do respiratora, ale pacjent już jest na tlenie, bo to właściwie najczęściej tak się definiuje. No i mamy tych tak zwanych severe cases, czyli bardzo ciężkie przypadki, gdzie człowiek jest na respiratorze, jego, jego niebezpieczeństwo jego zgonu jest bardzo wysokie. No i mamy ozdrowieńców zarówno z tej sytuacji bardzo ostrej choroby, jak i z sytuacji tej bezobjawowej. Większość tych bezobjawowych ludzi oni wzięli po prostu z kontaktów z ludźmi, którzy wracali z Włoch i uznano, że północnych, gdzieś tam na przełomie lutego i marca, więc uznano, że ci ludzie po prostu masywnie przywozili wirusa. No i teraz ta pracka miała też za zadanie generalnie w jakimś sensie pokazać, dlaczego jedna osoba wytwarza te przeciwciała, a druga nie. Ja nie do końca jestem przekonana, że to się udało. Natomiast ona pokazuje, bo istotnie jest tak, że jeśli szczepionka, mamy dobre szczepionki i kiepskie, słabsze. Ta szczepionka jest słabsza. Ale jeśli szczepionka jest dobra, tak zwana dobra szczepionka, to ona ma takie komponenty, jest tak skonstruowana, że poza tą odpowiedzią, indukcją przeciwciał, indukcją y, odporności y, humoralnej, będzie indukować tą długotrwałą pamięć w limfocytach T. I co więcej, autorzy tej pracy z Karolinska zauważają, że przy SARS-CoV jeden, choć nigdy nie było szczepionki, po zakażeniu też była taka długotrwała pamięć w limfocytach T. A szczepionki nigdy nie skonstruowano. Po prostu być może dzisiaj bylibyśmy w innym miejscu, gdyby pewnych badań nie przerywano. Z powodu, że już są zbędne przecież. <clears throat> I cóż oni zrobili w tej swojej pracy? Więc wyobraźmy sobie, że można pobrać krew od ludzi, wyizolować z niej limfocyty T i zobaczyć, jak te limfocyty T wyglądają, działają, zachowują się, a wręcz podzielić je na, na takie grupy. Istnieje takie urządzenie, które nazywa się cytometr przepływowy. Ono ma różne warianty. Ono ma warianty, które tylko mierzą oraz takie warianty, które w ogóle sortują, są sorterami komórek. Cytometr przepływowy działa w ten sposób, najogólniej rzecz biorąc, że komórka każda ma na swojej powierzchni pewne znaczniki, jakieś białka, które tylko dla niej są typowe, dla innych komórek nie są typowe.
Tak zwane biomarkery. I teraz ten cytometr ma różne zestawy, nazwijmy to odczynników dla prostoty rozumowania. I te odczynniki są w stanie wykrywać te poszczególne, na, na ogół powierzchniowe białka komórek. Są również w stanie mierzyć ich średnicę. No i jakby są w stanie powiedzieć, co w tej puli komórek, które wrzuciliśmy do maszyny, jest pod względem procentowego udziału takich, śmakich, owakich i jeszcze innych komórek. Czasami też potrafi to posortować, ale to nie jest niezbędne. No i teraz te zestawy odczynników mogą być różne i tutaj w tym badaniu już zastosowano już taki ja, wielki odczynnik, że ta maszyna była w stanie te komórki dzielić na grupy, nie tyle sortować, co dzielić na grupy jakby wirtualnie, mierząc pewne rzeczy i, i oznaczając, na trzydzieści jeden, pod względem trzydziestu jeden cech. No i teraz kto z, y, matematykę chociaż trochę liznął, to wie, że jak, jak mamy ileś tam y, cech i ileś tam możliwych punktów, że dana rzecz ma y, jakąś cechę i jakąś cechę i jakąś cechę, no to tam się robi taki wielowymiarowy układ przestrzenny, taka wielowymiarowa macierz. I teraz oni zrobili bardzo fajną, bardzo fajną analizę tej macierzy po cytometrii przepływowej. Ja o tej metodzie powiem, bo ona jest najprostszą ze statystycznych metod zastosowanych w tej pracy, ale bardzo ciekawą i taką fajnie, żebyśmy sobie to zrozumieli. Tak zwana analiza głównych składowych, P C A. To się robi wtedy, kiedy mamy N obserwacji, czyli obserwacji dowolnie, a K zmiennych, czyli na przykład te trzydzieści jeden. No i powstaje nam chmura punktów. I teraz to jest jakiś wielowymiarowy układ współrzędnych, nie? Możemy sobie wyobrazić więcej niż trzy wymiary. Ciężko, nie? No ale czasem trzeba. Komputery muszą. My nie musimy. One obracają dla nas tym układem, tak żeby maksymalizować wariancję tej pierwszej, po tym pierwszym N, po, po tym pierwszym K, po drugim K, po trzecim, czyli maksymalizujemy wariancję. Co to znaczy? To znaczy, że jak jakiś punkt zmierzyliśmy ileś tam razy, jak jakiś limfocyt T konkretny, tak, ileś tam razy został dostrzeżony, no to on będzie zawsze troszkę jeden od drugiego w takiej siatce, no nie będą one wszystkie w jednym miejscu. No i teraz wariancja to są odległości pomiędzy nimi do kwadratu i średnia z tego wyciągnięta. To jest taka najprostsza miara zmienności, jak wszystkie wysokie sosny w lesie i co to znaczy wysoka sosna w tym lesie? No to się mierzy wszystkie i potem się przedstawia średnią plus wariancja, nie?
Czyli jak bardzo odległe były te pozostałe, które uznaliśmy za wysokie. No i ta metoda P C A nam tutaj, ona, ona pozwala tak naprawdę zmaksymalizować zmienność wynikającą z początkowych czynników. Czyli jeśli coś miało konkretne te, te z tych trzydziestu jeden, jakieś tam konkretne białeczka na powierzchni, a inne nie miały, to my tą różnicę maksymalizujemy. A upodabniamy do siebie ci, co się tam w jednym, we wszystkim tak naprawdę zgadzali, tylko trochę od siebie byli, tylko troszkę odlegli. Czyli prawie we wszystkim się zgadzali, a w czymś tam się nie zgadzali. Czyli to chodzi o to, żeby całą tą chmurę podzielić na zespoły w przestrzeni. Że te komórki to są takie, a te to są śmakie i żeby maksymalnie zobaczyć różnicę między tymi pacjentami z różnych grup, jakie te ich komórki są. I to się nazywa mapa limfocytów T. To by mogła być mapa dowolna, one są przestrzenne te mapy i trochę to ciężko na płaskim komputerze, jak się to ogląda, to trzeba takim układem obracać i w ogóle to nie jest proste, ale jest fajne, bo pozwala zanalizować takie rzeczy. No i teraz mamy tak. Ja tutaj sobie przygotowałam tonę notatek i nie przekażę Wam tego wszystkiego, bo ta praca jest, że tak powiem, wcale nie prosta, chociaż jest bardzo ładnie napisana, jest taka czyściutka. Natomiast yy, co ona nam tak naprawdę tutaj mówi? Że yy, ja ci już zastosuję tą metodę statystyczną, jeszcze parę kolejnych. Yy, że te komórki T, zarówno C D cztery, czyli limfocyty T pomocnicze, jak i C D osiem, czyli limfocyty T cytotoksyczne, u ludzi, którzy bardzo ciężko lub średnio ciężko, ale ostro przechodzą COVID dziewiętnaście, jest limfopenia, czyli to, co było zauważone, leukopenia, to, co było zauważone wcześniej. Jest ich niefizjologicznie mało. Tak? To mówiliśmy, wirus prawdopodobnie atakuje te komórki i je wykańcza. Natomiast te, które są, są specyficzne wobec SARS-CoV dwa i to mierzono i powinowactwami do tych białek, i spike, i tych innych białek, które są w nukleokapsydzie tak zwanym, czyli w tej wewnętrznej białkowej otoczce, w której już te kwasy nukleinowe, to R N A tam siedzi. I na zasadzie takiej, że tam brano te, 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 te komórki i takie ustalone kawałki M H C klasy pierwszej, które miałyby pokazać właśnie y, konkretne, y, konkretne kawałki wirusa SARS-CoV dwa, bo tak to jest już wymodelowane i, i czy te limfocyty to się tam wiązały, czy się nie wiązały, te C D osiem, nie? No i okazuje się, że się wiązały, więc one miały potencjał walki z wirusem.
Eee, okazało się też, że ci zdrowi sprzed pandemii, czyli ci dawcy krwi honorowi lub nie, którzy oddali krew przed dwa tysiące dziewiętnastym roku, rokiem, mieli przeciwciała przeciwko spike, znaczy przeciwciała, mieli limfocyty te pamięci specyficzne wobec spike. Widzicie, jak człowiek myśli swoimi kategoriami, a nie słucha, co w pracy napisane. Ale nie wobec nukleokapsydu, czyli tych innych białek. Prawdopodobnie to wynika z tego, co już zostało opisane w innych wcześniejszych pracach, o czymś tu rozmawialiśmy, że inne koronawirusy, które nas tutaj doprowadzają nas do przeziębień na ogół, mają te spajki dość podobne i, i prawdopodobnie one dają jakąś bazalną odpowiedź komórkową ludziom chorym. Nie jest wcale wykluczone, że ci, którzy, którzy yy, sporo się przeziębiali, że się tak wyrażę, yy, koronawirusowo, że są w miarę uodpornieni na tego nowego koronawirusa, o ile nie mają jakichś tam towarzyszących sytuacji niekorzystnych. O różnych tego typu rzeczach będziemy sobie jeszcze rozmawiać przez te kilka kolejnych odcinków. Ehm, największa reaktywność, mimo tej niewielkiej liczby tych limfocytów, ale potem się jak już spuluje, no to już mamy ich wystarczająco, żeby robić dalszy eksperyment. Największa reaktywność wobec SARS-CoV dwa była w limfocytach T pobranych od rekonwalescentów po ciężkim COVID, a w innych grupach coraz słabiej. Innymi słowy, ci, co ciężko przeszli COVID, raczej tą pamięć immunologiczną już mają, jeśli ją oceniać czymś takim, takim esejem. Bo jak mówię, cały czas w tej pracy chodzi tak naprawdę, bo zawsze w każdej pracy o coś chodzi. Więc w tej chodzi chyba o to, tak ja to rozumiem, żeby pokazać, że no dobra, mieliśmy śmiertelność, przepraszam za wyrażenie, po byku, ale chyba jesteśmy dość masowie odporni. Więc taki jest nasz zysk. Eee, oni też tam robili um, takie stymulacje tych komórek, limfocytów i monocytów razem wyizolowanych z tej krwi. To jest taka klasa komórek, które się nazywają jednojądrzaste komórki krwi obwodowej, bo są jeszcze oczywiście wielojądrzaste i to są wszystkie granulocyty. I można mierzyć, czy te komórki nie tylko coś rozpoznają, ale czy w związku z tym coś robią. I to są, albo się mierzy tak zwaną degranulację, markery degranulacji, bo komórki układu odporności miewają te takie lizosomy pełne różnych enzymów, groźnych rzeczy, cytokin i one po prostu to wywalają na zewnątrz w tak zwanym procesie egzocytozy, to się nazywa degranulacja. I nawet u tych jednojądrzastych tej degranulacji nie jest mało, ale też produkcja cytokin takich jak interferon gamma, interleukina druga, tumor necrosis factor, czyli my będziemy jeszcze mieli osobne spotkanie o, o cytokinach i, i i tego typu związkach, ale to są znowu protein, białka albo glikoproteiny, które po prostu są cząstkami sygnalnymi i mobilizującymi w układzie odporności. Więc te komórki ewidentnie coś robiły. Tak? Dostały stymulację i były zdolne, bo ich mało.
Było ich mało, ale były w fazie, że chcą się dzielić, czyli tam były uruchomione też takie procesy cyklu komórkowego. To się też oznacza pewnymi konkretnymi, jak jest jakieś konkretne białko, to znaczy, że komórka weszła na tą drogę rozwoju. Jak jest jakieś konkretne białko, to znaczy, że komórka będzie się dzieliła i jest, zachowuje się jak macierzysta. Jak będzie jakieś konkretne białko, to znaczy, że komórka chce umrzeć i jest apoptoza. Jak będzie jakieś konkretne białko inne na powierzchni. I to się mierzy tym cytometrem właśnie. Także jakby można ustalić stan tych populacji, tych pul komórek, w tym wypadku limfocytów T. Dwóch podstawowych klas. Nie brano pod uwagę innych limfocytów T, innych klas, no ale to jest na osobną dyskusję. Więc jakby podsumowując, wyszło, że bezobjawowi, niskoobjawowi mają tą pamięć, nawet gdy nie mają już przeciwciał. Aktywacja tych limfocytów polega na ekspresji takiego białka, które się nazywa C D trzydzieści osiem. I jak się mierzy obecność tego białka, czyli wystarczyłoby tak naprawdę w cytometrze y, mierzyć obecność tego białka na limfocytach T pacjentów, żeby wiedzieć, czy ten COVID jest ostry, czy nie ostry. To byłby marker. A na przykład poziomy różnych interleukin już niekoniecznie. I będę Wam opowiadać osobno, a wspomnę też o tym, bo będzie niespodzianka, będzie wywiad kolejny z wspaniałą panią Paulą Dobosz. Ona o tym wspomni, bo pracuje w szpitalu z ludźmi w Polsce, którzy, medykami, którzy, którzy niejako to odkryli, zauważyli, że produkcja pewnych interferonów wręcz spada w ostrym COVID, więc chodzi o to, żeby, żeby zobaczyć, czy to może mieć znaczenie kliniczne, terapeutyczne, diagnostyczne. I tutaj widać, że czyli Szwedzi zobaczyli to samo, no ale znaleźli marker, który mógłby być markerem wchodzenia w ten stan ostry. Czyli ta aktywacja limfocytów T, choćby nielicznych już, świadczy o tym, że idziemy na, że wirus idzie na rympał. A układ odporności sobie nie radzi. No i teraz e, wiadomo, że te limfocyty T, które tam w tym badaniu u tych różnych kohort były analizowane, one są w tych kohortach związanych z chorobą tak nosicielskich, jak pełnoobjawowych, jak ostroobjawowych, jak ciężkoobjawowych, są nakierowane na SARS-CoV dwa. To nie jest tak, że się cokolwiek, dowolne komórki się tam namnażają, limfocyty T, tylko raczej jeśli już coś tam się jest, to są te konkretne. Czyli to jest właśnie ten syndrom dobrej szczepionki. No i oczywiście autorzy przed samym końcem zauważają, aczkolwiek potem się z tego niejako wycofują, że nie wiedzą, czy ta pamięć ta będzie nas chronić przed SARS-CoV dwa. Aczkolwiek na samym końcu piszą, że w ich badaniu nikt z tych ciężko chorych, ja rozumiem, nie wzięto pod uwagę krwi z ludzi, którzy nie przeżyli.
Nie mamy w tym badaniu, to jest być może jego największa słabość, krwi pobranej niemalże preletalnie, pobranej od ludzi, którzy dwie godziny później byli już, nadawali się do kostnicy, tak, szpitalnej. Tu jest brak takiej kohorty, czyli ludzi, których spotkał zgon z powodu COVID. Natomiast y, autorzy piszą, że właśnie ponownego zakażenia nie, nie ma. Y, co jest dobrą wiadomością, bo na początku epidemii wiadomo, że były takie prace z Chin, ale prace z Chin należy czytać przez filtr. I teraz, y, chociaż są wśród nich prace fantastyczne, oni się pierwsi zetknęli z tym wirusem, więc naprawdę um, coś tam próbowali z tego wszystkiego zrozumieć, co nie jest proste. No i na dzisiaj tyle. Trud, dużo literek, dużo symboli. Ja Wam kiedyś mówiłam, że układ immunologiczny to jest wojna w Syrii. I są ludzie, którzy są tak fantastycznymi immunologami, że oni, oni kojarzą, o, ten, ten, to białeczko się pojawiło na powierzchni, to to, a tamto, to tamto. Zapamiętać książkę telefoniczną. Nie zachęcam Was do tego. Chodzi o to, żeby zrozumieć pewien proces. W tym wypadku proces jest taki, że pozostaje pamięć limfocytów T po ciężkim przechorowaniu COVID i istnieje pamięć w limfocytach T po bezobjawowym przejściu COVID, nawet wtedy, gdy już lub, lub wcale nie było, bo tego nie wiemy, nie? Gdy już nie ma przeciwciał we krwi specyficznych wobec SARS-CoV dwa. Dziękuję Wam dziś.